W tym filmie chcielibyśmy poruszyć temat priorytetów. Czym są? Czemu służą? Po co w ogóle je ustanawiać? Usłyszycie tutaj wypowiedzi osoby młodszej oraz osoby starszej, które podzielą się z nami swoimi przemyśleniami oraz praktykami. Czy ich sposób rozumienia tematu jest prawidłowy, a może powielają zasłyszane mity? Przekonajmy się.
Hej, nazywam się Radek, mam dwadzieścia jeden lat i obecnie studiuję medycynę.
Dziękuję, że zgodziłeś się wziąć udział w naszym materiale. Powiedz nam coś o swoich priorytetach w życiu.
Jakie są moje priorytety w życiu? Myślę, że nad odpowiedzią na to pytanie musiałbym się dłużej zastanowić. Ciężko mi je w tej chwili dokładnie sprecyzować, ale postaram się jak tylko mogę. Na pewno na razie nie jestem w stanie wybrać jednej głównej wartości w moim życiu. Myślę, że właściwie to znajdzie się ich co najmniej kilka. Niedawno wyprowadziłem się z domu, więc obecnie bardzo zależy mi na ogarnięciu się i stanięciu w pełni na własnych nogach. Samodzielne płacenie rachunków, robienie zakupów, planowanie obowiązków domowych. Wszystko to staram się robić jak najlepiej. Wiadomo, że rodzice cały czas mi pomagają i nie jestem pozostawiony sam sobie, ale właściwie chciałbym móc już powiedzieć z dumą, że jestem niezależny i samodzielny. Niestety studia nie pozwalają mi na pójście do pracy na pełen etat, więc o niezależności finansowej na razie nie ma mowy. Chciałbym móc, tak jak mój starszy brat, samodzielnie się utrzymywać, jeździć swoim samochodem i nie czuć się ciągle tak bardzo zobowiązany wobec rodziców. Zanim to nastąpi, minie jednak jeszcze kilka dobrych lat spędzonych na intensywnej nauce.
Wspomniałeś o nauce. Jaką rolę pełni ona w twoim życiu?
Na pewno studia są dla mnie teraz bardzo ważne. W moim liceum utarło się ogólnie przekonanie, że bez wyższego wykształcenia będzie nam w życiu ciężko. Trudno się z tym spierać, zwłaszcza nie posiadając praktycznie żadnego doświadczenia w temacie. Dlatego większość moich znajomych z klasy przynajmniej próbowało się rekrutować na uczelnie wyższe. Podsumowując, chyba mogę śmiało powiedzieć, że wyjście spod opiekuńczych skrzydeł rodziców, ukończenie studiów, znalezienie dobrej pracy są obecnie jednymi z moich głównych priorytetów.
A z rzeczy odległych? Jakie są twoje marzenia?
Mam też kilka marzeń, które chciałbym spełnić w najbliższej przyszłości. Od kilku lat amatorsko interesuję się fotografią i liczę, że uda mi się tę pasję dalej rozwijać. Zaplanowałem sobie kilka miejsc, do których chciałbym pojechać z aparatem w ciągu kilku najbliższych lat, o ile pozwolą mi na to czas i pieniądze.
A gdybyś miał określić wartości, którymi się kierujesz?
Do tego wszystkiego oczywiście dochodzą jeszcze inne wartości. Nie wyobrażam sobie na przykład mojego życia bez przyjaciół. Lubię czuć się otoczony grupą życzliwych osób, na których zawsze mogę polegać. Razem spędzaliśmy zawsze bardzo dużo czasu i organizowaliśmy wspólne wypady w ciekawe miejsca.
Teraz, kiedy każde z nas poszło na studia, na różne uczelnie i kierunki, utrzymywanie kontaktu na tym samym poziomie jest praktycznie niemożliwe. Ale robimy to, co tylko w naszej mocy, żeby nie zaniedbać tych więzi. Bardzo za nimi tęsknię, ale domyślam się też, że taka jest naturalna kolej rzeczy.
Czy myślisz, że twoje priorytety są charakterystyczne dla twojego pokolenia?
Oczywiście, nie wszyscy moi rówieśnicy będą mieli takie same priorytety jak ja. Na przykład mam koleżankę, której największą pasją życiową jest balet i poza tańcem świata nie widzi. Ona z kolei nie myśli na razie ani o pójściu na studia, ani o wyprowadzeniu się z domu i rozpoczęciu niezależnego życia. Obecnie właściwie ma wszystko, czego jej potrzeba do szczęścia. Większość moich rówieśników jednak raczej skupia się teraz na podobnych celach co ja. Praktycznie cała moja klasa z liceum poszła na studia i teraz wszyscy zmagamy się z podobnymi wyzwaniami. Trochę jeszcze błądzimy i tak naprawdę wciąż szukamy właściwej drogi w swoim życiu. Cały czas towarzyszy nam przy tym niepewność i lekkie zagubienie. Niby mamy już mgliste pojęcie, co chcielibyśmy w życiu osiągnąć, ale wydaje mi się, że jest to czas, kiedy nasze priorytety jeszcze się kształtują i wciąż bardzo dynamicznie zmieniają.
Dziękuję ci bardzo za wzięcie udziału w naszym projekcie.
Ja także dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Rudolf.
Dziękuję, że zgodziłaś się wziąć udział w naszym materiale. Powiedz nam coś o swoich priorytetach w życiu.
Na pewno nikogo nie zaskoczę stwierdzeniem, że tak naprawdę w życiu najważniejsze jest zdrowie. Nie jest to może najbardziej oryginalna myśl, ale ani trochę nie ujmuje to jej prawdziwości. W ciągu naszego życia przewijają się różne priorytety, które wyznajemy, jednak ostatecznie wszyscy dochodzimy do tego samego wniosku. Jeśli nie mamy zdrowia, to tak naprawdę żadne inne wartości się nie liczą, ponieważ nie jesteśmy w stanie nimi w pełni się cieszyć. Na co nam pieniądze, jeśli nie mamy siły z nich korzystać? Teraz mam w końcu czas, żeby jeździć w dalekie podróże, jednak nie jestem w stanie wytrzymać lotu dłuższego niż trzy godziny. Stać mnie na dobry samochód, ale już nie jeżdżę, bo mój wzrok do najlepszych niestety też już nie należy. Wszystko, na czym kiedyś tak, mi tak bardzo zależało, nagle w obliczu problemów zdrowotnych staje się bezwartościowe. Niby człowiek cały czas zdaje sobie z tego sprawę, ale tak naprawdę, dopóki nie przekonamy się o tym na własnej skórze, to nie zrozumiemy w pełni tego stwierdzenia. Wtedy jednak jest już zazwyczaj za późno.
Czy jest pani zadowolona z tego, jak ustanawiała pani swoje priorytety wcześniej?
Muszę wyznać, że z perspektywy czasu nieco żałuję części swoich decyzji. Zaniedbałam niektóre życiowe wartości, bo w danej chwili nie wydawały mi się one aż tak istotne.
Jedną z nich była rodzina. Od zawsze zaliczałam się do pracoholików i nic innego się za bardzo dla mnie nie liczyło. Mimo że wyszłam za mąż i urodziłam dzieci, to tak naprawdę rodzina nigdy nie była dla mnie na pierwszym miejscu. Po prostu gdzieś tam obok sobie funkcjonowała i tyle mi w zupełności wystarczało. Tak naprawdę to właściwie nigdy nie było mnie w domu, więc ominęło mnie wiele cennych chwil, które nikt nie jest w stanie mi teraz przywrócić. Nie widziałam początkowych kroków syna, ominęłam pierwszy dzień córki w szkole. Wtedy nie zastanawiałam się nad tym dłużej, ale teraz mam do siebie ogromny żal, że moje priorytety były ustawione właśnie w taki sposób. W tamtej chwili jednak właśnie tak postrzegałam swoje życie i nic już nie mogę teraz na to poradzić.
A jak w kwestii pracy?
Pracą udało mi się odpuścić i nieco zwolnić tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy straciłam zdrowie. Wszystko potoczyło się błyskawicznie. Moje ciało zwyczajnie zastrajkowało i odmówiło posłuszeństwa. Po latach ignorowania subtelnych objawów w końcu dopadły mnie bolesne konsekwencje. Właściwie na przestrzeni kilku miesięcy stałam się na tyle niesprawna, że musiałam zakończyć karierę, przejść na emeryturę i zostać w domu. Początki były straszne. Chyba nigdy w życiu nie czułam się tak bezużyteczna jak wtedy. Nie potrafiłam zupełnie znaleźć dla siebie miejsca i okazało się, że moja rodzina jest dla mnie tak naprawdę zupełnie obca. Dopiero teraz doceniam te więzi i wsparcie, które otrzymuję od najbliższych. Na szczęście udało mi się te relacje odratować, ale to i tak nigdy nie będzie już to samo, co mogłoby być. Teraz staram się dbać o rodzinne relacje ze zdwojoną siłą, czasem może aż do lekkiej przesady.
Jaką główną zmianę zaobserwowała Pani z wiekiem w swoim myśleniu?
Z wiekiem zaczęłam też zdecydowanie odchodzić od materialnej strony życia i skupiać się bardziej na części emocjonalnej i duchowej. Kiedyś chyba zwyczajnie nie miałam na to czasu ani chęci, ale teraz dużo się zastanawiam nad tym, co przyniesie przyszłość. Co się stanie, gdy już odejdę z tego świata? Ten moment przecież nieuchronnie się zbliża, a ja jestem tego jak najbardziej świadoma.
Coraz częściej się zastanawiam, co po sobie zostawię i jak będą mnie wspominać bliscy. Zależy mi, żeby to były same pozytywne rzeczy i mam nadzieję, że tak właśnie będzie.
Na początku zdefiniujmy pojęcie priorytetów życiowych. Są to wartości, które odnoszą się do abstrakcyjnych przekonań służących jako wytyczne w życiu człowieka i wpływające na sposób oceny ludzi i wydarzeń. Nie trudno się domyślić, że priorytety młodszych osób i osób starszych znacząco się od siebie różnią. Ma na to wpływ wiele różnych czynników. Przede wszystkim lata doświadczenia i różne napotkane w życiu przeszkody sprawiają, że człowiek weryfikuje i modyfikuje przyświecające mu wartości. Przez całe życie tak naprawdę tworzymy swoją własną filozofię i zasady, którymi się kierujemy. Oczywistym jest też fakt, że w zależności od kultury i warunków, w jakich dana osoba się wychowywała, będzie cenić w życiu odmienne jego aspekty. Nasze dzieciństwo i środowisko, w jakim dorastaliśmy, wyraźnie kształtują nasze poglądy, a i w tym wartości, które są dla nas w życiu najważniejsze. Nie sposób też ustalić jednego rodzaju celów życiowych przypisanych do wszystkich typów osobowości. W końcu każdy z nas ma inne potrzeby. Nie możemy jednoznacznie przyporządkować danych priorytetów do konkretnego wieku. Jednak w tej kwestii widoczne są pewne tendencje wśród różnych pokoleń, na które warto zwrócić uwagę. Zauważmy, że w życiu zawsze dążymy do zdobycia tego, czego nam obecnie brakuje. Jest to zjawisko naturalne i absolutnie nie ma nic w tym dziwnego. Wkraczając w dorosłość, młodzi ludzie z reguły najba- najbardziej angażują się w materialną sferę życia. Wynika to najprawdopodobniej z tego faktu, że wcześniej za takie kwestie jak utrzymanie i zapewnienie miejsca zamieszkania odpowiedzialni byli rodzice. Kiedy nadchodzi moment, aby wyprowadzić się z domu rodzinnego i rozpocząć samodzielny tryb życia, najważniejszą dla nas rzeczą jest zapewnienie sobie bezpieczeństwa i podstawowych warunków koniecznych do przetrwania. Jest to jak najbardziej słuszny odruch, który zapewnia jednostkom możliwość osiągnięcia autonomii. Cechą, cechą charakterystyczną młodych ludzi jest jednak niecierpliwość. Zależy im na szybkim zdobyciu niezależności finansowej, dobrobytu i osiągnięciu idealnej wizji życia w beztrosce i dostatku. Na tym etapie skupiają się również oni na osiągnięciu satysfakcji i spełnienia zawodowego. Nie jest to jednak łatwe zadanie, które wymaga bardzo dużego nakładu czasu i energii. W tym momencie zaniedbane często zostają inne aspekty życia, jak na przykład zdrowie, co może mieć przykre konsekwencje w przyszłości. Skupienie się na osiągnięciu niezależności finansowej to podejście racjonalne i skuteczne tak długo, jak w tym wszystkim zachowana jest równowaga i zdrowy rozsądek. Pogoń za bogactwem nigdy nie powinna przesłonić innych wartości życiowych, które również wymagają poświęcenia im odpowiedniej uwagi. Znalezienie tego złotego środka wymaga jednak doświadczenia, którego można nabyć tak naprawdę dopiero z wiekiem. Młode pokolenia dużą wagę przywiązują również do rozwijania swoich pasji, podróżowania i zdobywania niezapomnianych wrażeń. Właściwie nie ma na to lepszego czasu, więc trudno im się dziwić. Niektórzy mogą się jednak wykazać, niektórzy mogą jednak wykazać niebezpieczną tendencję do zatracania się w tym szaleństwie i beztroskich urokach młodości. Należy uważać, żeby w tym wszystkim się nie pogubić i wyczuć odpowiedni moment, kiedy trzeba się zatrzymać i skupić na innych wartościach w życiu. Teraz z kolei przyjrzyjmy się drugiej stronie medalu. Osoby starsze zdecydowanie większą uwagę przywiązują do rzeczy niematerialnych. Mają za sobą oni już różne doświadczenia. Zazwyczaj w momencie przejścia na emeryturę dochodzi do największej przemiany i zmian w hierarchii potrzeb człowieka. Strefa emocjonalna zaczyna tutaj odgrywać o wiele większą rolę niż dotychczas. Aha, wynika to na pewno z doświadczeń i nabycia perspektywy do życia z biegiem lat. Starsi ludzie zaczynają doceniać to, co kiedyś posiadali na porządku dziennym, ale następnie w jakiś sposób zostali tych rzeczy pozbawieni. Z reguły jest to zdrowie, ponieważ zgodnie z fizjologią starzenia różne organy w ciele człowieka stają się stopniowo coraz mniej wydolne. Utrata ta jest o tyle dotkliwa, o ile za młodu ludzie z reguły cieszą się pełnią zdrowia, zatem nagły jego brak odczuwany jest z większą intensywnością, niż gdyby byli go pozbawieni od samego początku. Moment przejścia na emeryturę i całkowicie jej zmiany trybu życia jest tutaj przełomowy. Zachodzi wtedy największa modyfikacja wyznawanych przez nich dotąd wartości. Pojawia się dodatkowa ilość wolnego czasu, który trzeba w jakiś sposób spożytkować, zazwyczaj poprzez skupienie się na aspekcie duchowym życia, który do tej pory pozostawał na dalszym planie. Poszukują oni sobie zajęcia, które da im poczucie potrzeby i użyteczności. Całą swoją uwagę poświęcają dzieciom oraz innym członkom rodziny i za wszelką cenę starają się uniknąć samotności. Z uwagi na zwiększoną ilość wolnego czasu u osób starszych pojawia się też liczne, pojawiają się też liczne przemyślenia na temat przyszłości. Martwią się o dobrobyt bliskich po swoim odejściu. Zastanawiają się, ile czasu im tak naprawdę pozostało. Tutaj może nierzadko wystąpić kryzys egzystencjalny. Coraz częściej analizują oni też przeszłość i zastanawiają się, co mogli zrobić lepiej w swoim życiu. Jest to naturalna i nieszkodliwa kolej rzeczy, dopóki nie osiągnie poziomu obsesyjnego zamartwiania się, co może niestety skutkować zaburzeniami depresyjnymi. U osób starszych wyraźnie widać przewagę priorytetów związanych z pozamaterialnymi aspektami życia. Nie zależy im już aż tak na tym, co można zdobyć za pieniądze. Dużo już przeszli w swoim życiu, więc nie są aż tak spragnieni nowości i ekstremalnych wrażeń. O wiele bardziej cenią sobie spokój i możliwość odpoczynku. Inaczej postrzegają niektóre emocje. Wartości, którymi kierowali się kiedyś, zostały zmodyfikowane i dążą oni do spełnienia zupełnie innych potrzeb. Nie można jednoznacznie stwierdzić, które podejście co do ustawiania życiowych priorytetów jest tutaj lepsze. Poglądy obu stron mają swoje uzasadnienie i są warunkowane różnymi czynnikami.
Ewolucja naszych priorytetów jest naturalna i na każdym etapie będziemy się skupiać na nieco innych wartościach. W zależności od sytuacji życiowej i odczuwanych w danym momencie braków, będziemy stawiać na pierwszym miejscu nieco inne cele. Ważne jest jednak, aby żadna wartość nie przysłoniła nam całkowicie pozostałych. Nadmierne skupienie się na konkretnym celu z zaniedbaniem pozostałych sfer życia w ostatecznym rozrachunku doprowadzi do ogólnego niezadowolenia i braku stabilności, co jest skutkiem zdecydowanie niepożądanym. Jak w każdej dziedzinie życia, tak i w procesie ustawiania priorytetów konieczne jest zachowanie równowagi.